No. Golden Glow. Palę. O. Ale ja tu palę. A tu są o takie widoki. Jeden wiatrak się obraca. Temu się nie chce. A te się obracają. A tam to będzie Przemyśl. Pewnie. A tu po prawej to jest kawałek fortu. Ja tam zaraz idę. Ponoć tam nie można wejść. No ale pooglądam sobie z zewnątrz, jak nie można wejść. Nie można wejść, bo remontują. Będzie muzeum. No dobra. Co ja mam z tymi wiatrakami? O. Że ciągle na nie trafiam. Tutaj. O, tak się, tamte się kręcą. Robią prąd. A ten też robi prąd. Fajne widoki. Fajne niebo. Wszystko fajne. A, to jest cały ten fort. Rozkopany rzeczywiście. Rzeczywiście coś tu robią. Ja zza krat go tak filmuję. O, a tu jest oczywiście wiatrak. Za krat, bo kraty nudne. Kraty nieładne. O, coś tu lizie. Jakiś pies? O, za takich krat. Here comes the sun, na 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 na. Here comes the sun. It's alright, na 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 na. No i jestem nad Sanem. I tu idę po takiej kładce pieszej. Tu jest zakaz wjazdu. Ale tu przed chwilą pan przejechał. Ale nic mu nie powiedziałem, bo jak chce, niech se przejeżdża. Znowu tyle tych pieszych tutaj nie ma. A tu jesteśmy. Śmy, śma. W sensie ja jestem.
Nad Sanem. O, to jest San. To jest prom Perła. Ciekawe, czy tam piją perłę chmielową, a te białe tam w oddali to jest Dubiecko. San. Piękna rzeka. Here comes the sun. Na, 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 na. Here comes the sun. Fajnie, fajnie, fajnie. Ładnie. Wodorosty w rzece. Musi... Pisali, że trzecia klasa czystości. To nawet do pojenia krów się nie nadaje, ale widzę, że no ja bym się tu ukąpał. Tak. O, teraz w Dubiecku widać kościół. Shrek. Ja w dół patrzę. Ta kładka się zaczyna ruszać. I tu jest tak fajnie, bo tu jest tak po jednej stronie Sanu jest płasko, jest Dubiecko, tam jest kemping za 20 zł, oferujący nic. A ponoć tam dalej jest za 50 zł kemping nawet, oferujący nic. Znaczy nic, bo w sensie nawet wody pitnej nie ma. No ale no z Sanu się nie napije. Ludzie wożą ze sobą wodę.
Olek, chodź po tym.
O. I tak szczęśliwie dotarłem
Olek, czeka.
na drugi koniec kładki.
Olek.
Cześć Olek. Tu Olek przyszedł właśnie. Będziesz na filmie z dubbingiem.
Olek.
O. No dość tu tak fajnie jest. Podoba mi się. Tylko ta woda pitna, żeby była. No i tu jakaś kapliczka oczywiście. Wszystko jest, wszystko jest. A tu jest ten mosteczek. A tu jest sun. Here comes the sun. Na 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 na. Here comes the sun.
Jak mnie dzisiaj mocniej przygrzeje, to się w nim skąpię. A na wieczór na święto fajki do Przemyśla pojadę. O tak. No dobra, do zaś. Jestem na baszcie zamku i mam taki widok z tej baszty. O właśnie, taki widok mam. Piękna pogoda, ciepło. A tam w dole to słychać, to są myśliwi. Oni dzisiaj mają swoje święto. Myśliwi i leśnicy. I nawet z nimi szedłem kawałek w takim korowodzie. Jak ja się bałem. Ja się bałem, że oni mi dadzą zaraz jakąś dwururkę i każą coś upolować. A ja przecież nie mógłbym upolować nic. O, a tam jest taki most fajny z czasów I wojny światowej pewnie. I to jest most nad rzeką San. Here comes the sun, na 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 na. Tam jest drugi taki nowoczesny, fajny. Fajnie tu. Może z drugiej strony pofilmuję. Tu się tak łazi. Za 12 zeta. To się kali. O, tu jest taki widoczek. Może jeszcze. No. I można przejść naokoło. Tu jest ten zamek. A tutaj jest, nie wiem, czy będzie widać, pajęczyna. Widać, dawno nikt nie wyskakiwał stąd. Zaraz przejdę jeszcze z drugiej strony. Zakaz wychylania się. Zakaz przejścia. O, i tu są taki fajny daszek jest. I taka baszta znowu. No. Za 12 zł to się kali. Taki widok. Zobaczyć. Jeszcze muszę tu gdzieś do twierdzy iść. Do muzeum. No i fajki oglądać. No, idę już. A tu jestem na tej drugiej baszcie. Tu nawet ładniejsze widoki. A te na odpowietrznikach te takie mrygające wiatraczki pokazują, jak jest dzisiaj gorąco.
No i jeszcze tutaj taka panorama. To jest akurat w Muzeum Fajek i Dzwonów. I tu na najwyższym piętrze tego muzeum jest taras widokowy, właśnie na takiej wieży fajnej. Fajna wieża i tu ma taki fajny miedziany dach, już całkiem zielony. O. Rurka niefajna, ale o, takie jakieś kościoły, takie jakieś coś. O, a ten najładniejszy budynek to jest budynek dawnego seminarium grekokatolickiego. Nie wiem, czy go będzie widać na filmie, bo trochę pod słońce, ale fajny jest, ładny. Tu można sobie popatrzeć przez lunetę za 2 złote. Tutaj znowu te seminarium dawne. I znowu dzisiaj się zapowiada ciepły dzień. O, a tu są jeszcze takie fajne kamieniczki. Też fajnie widać tutaj. No, widać z góry balkony z parasolkami, pewnie od słońca. No tak. Da się wytrzymać w Przemyślu. Całkiem ładne miasto. <clears throat> Z góry te kamienice, ja bym chciał mieć taki zabudowany balkon. Jak tam jest. To bym sobie tam mieszkał na tym balkonie. A jakby było gorąco, to bym spał na tym balkonie w nocy. No i tutaj znowu kościoły, kawałek zamku widać. Fajnie, fajnie.